Dzień dobry, dzień dobry. Witamy się jeszcze ponownie z Ao Nang. Właśnie opuszczamy nasz hotelik, raczej taki pokoik, właśnie tak jak widzieliście, się pakowałem. Puszczamy go. Zostawiliśmy klucze w drzwiach, bo nikogo nie ma. Jest dokładnie za 15 siódma. Czekamy na busa, który przetransferuje nas na lotnisko do Krabi, a stamtąd już polecimy bezpośrednio do Bangkoku. I tak jak mówiłem wcześniej, zatrzymujemy się w jakimś takim troszkę lepszym hotelu i pokażemy wam, jak to wygląda.
Sometimes you gotta pray for a victory. Yeah, I'm overzealous when I'm thinking about the cash flow. I never had no handouts, just came natural. I've been tested so much, all these restless nights, all these different situations that I've been through. I seen pain trying to creep in through the window, but now I'm sliding through the hood in a Benzo.
Właśnie jesteśmy na lotnisku i zamówiliśmy sobie, ja sobie w sumie kupiłem jakiegoś kurczaczka z ryżem i to podejrzewam, że to jest chyba z bazylią. Z bazylią, z chili, jajeczko, jakiś ogóreczek i spróbujemy. A Paula zamówiła sobie kanapę z tuńczykiem i nie wiem, jak to wyciągnąć.
No nie wiadomo, jak to jaćkać. Nie no, po prostu jest źle zrobiona trochę.
No próbuj, kotku, nie zniesmaczaj się. No ale bite. <laughs> Dobra, my właśnie dotarliśmy na lotnisko w Bangkoku i teraz zmierzamy na pociąg do centrum, bo właśnie mamy rozkminkę, czy jechać od razu do hotelu, który jest praktycznie po drodze, ale mamy jeszcze 2 godziny, w sumie 3 godziny do check-in, bo mamy o 14. Czy jechać po prostu do takiego dużego centrum handlowego na Siam, gdzie jest prawie 2000 sklepików, stoisk i tam najprawdopodobniej można kupić wszystko. A co będziemy kupować? Będziemy szukać jakichś pamiątek i prezentów świątecznych. Udajemy się teraz na metro i w każdym bądź razie zmierzamy do centrum Bangkoku. Tutaj w Tajlandii, żeby wejść na metro, kupuje się przy każdym okienku lub możecie kupić to w maszynach, ale tam trzeba umieć to ogarnąć. My kupujemy zawsze przy okienkach, u pani nie ma kolejek, jest spoko. Takie żetoniki. Mówisz pani, gdzie jedziesz i pani ci daje chyba odnośnie co do stacji, daje ci innego koloru żetonik. Jego dotykasz, a na sam koniec przy wyjściu go wrzucasz do bramki i tam bramka go połyka i wychodzisz, otwiera ci bramkę. No ja już miałem żółty, miałem niebieski, teraz mam czerwony. Więc tak wam mówię, tak wyglądają właśnie bileciki <laughs> tutaj w Tajlandii, na metro i na te tutaj miejskie pociągi.
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะ
Tak jak się pewnie domyślacie, my właśnie wyszliśmy już z pociągu. Jesteśmy oficjalnie w Bangkoku. Tak jak widać, mamy znów chaos, znów jest głośno. Znaczy, że wróciliśmy. <laughs> Teraz mamy 1,5 kilometra pieszej wędrówki. To przy okazji wam coś tutaj ponakręcę, jak to wygląda. Do tego centrum handlowego jednak idziemy z plecakami. Nie zachodziliśmy do hotelu, bo nam się w sumie nie opłacało. Zrobimy te zakupy, obejdziemy te duże centrum handlowe. I co? I później wybierzemy się do hotelu, a przy okazji wam tutaj pokażę, jak to wszystko wygląda. Morda się cieszy, jak człowiek wraca do tego Bangkoku. No to miasto ma coś w sobie takiego, że no jest specyficzne, no nie? Powiem wam szczerze, że jak teraz tak długo nie byłem, to chyba nawet mi się podoba sam ten taki styl bycia tego Bangkoku. Musicie to zobaczyć sami i sami to poczuć, ale jest zajebiście.
Dobra, my już pokupowaliśmy pamiątki, jakieś prezenty świąteczne. I teraz idziemy, albo do, właśnie myślimy, albo iść do pokoju, do hotelu coś i po drodze coś tam zjeść, zameldować się, albo tu coś szamnąć, ale zaraz zobaczymy, jak to wyjdzie. I co robimy? Gdzie idziemy jeść?
Nie wiem, zameldujemy się i zobaczymy.
Czyli to w takim razie lecimy do hotelu. <laughs> Zaraz zobaczymy, czy nam się opłaca iść pieszo. Jak będziemy szli pieszo, to wam pokażemy jeszcze trochę Bangkoku. Thank you. Przechodzimy Cowboy Street. Dzisiaj mam nadzieję, że uda nam się to odwiedzić. Już tu byliśmy wcześniej, jak byliśmy w Bangkoku, ale też w dzień, ale nocą jeszcze nie mieliśmy okazji. A ponoć się dzieje tutaj. <laughs> Dużo ladyboy, dużo wszystkiego. Zobaczymy, jak to wygląda.
Dobra, my właśnie korzystaliśmy trochę z naszego hotelowego basenu. Teraz wybieramy się na miasto, zobaczyć, jak ta dzielnica wygląda nocą, bo tak jak widzieliście, z basenu wygląda to bardzo imponująco i dlatego kusi nas, żeby wyjść na miasto i zobaczyć, co się tu dzieje. Przy okazji zobaczyć Cowboy Street, jak wygląda tam życie nocne. Więc lecimy, zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Dobra, no my tak sobie chodzimy tutaj, jest głośno, ale po części właśnie kupiliśmy sobie jednego drinka Smirnowka. Ogólnie bardzo dobra cena, jeżeli chodzi do jakości kopnięcia, 7% ma. I nie wiem, co zbytnio robić, może gdzieś pójdziemy coś zjeść, albo pójdziemy w drugą stronę ulicy. Coś pomyślimy, ale na pewno coś wam, ogólnie wam pokażemy, jak to wygląda wszystko, bo wygląda to zajebiście, nie? Normalnie Manhattan w Bangkoku.
Dobra, zaskoczyliśmy właśnie tutaj do lokalnej pizzerii, takiej sieciówki. Bardzo polecamy ogólnie. Royal Pizza. Można fajny dealem. Zamówiliśmy sobie za 200 batów sałatkę z spaghetti. Tak, Kodek?
I do tego kola.
Z bolognese i do tego kola jest wliczona. Musiałem przerwać, bo gościowi się chyba deal nie zgadzał. Przychodził do mnie, tutaj sprawdzał jeszcze raz. Ale chyba przytaknął. Chyba to przeszło. <laughs> Więc zobaczymy.
Nie no, tak jest na plakacie.
Jak tak jest na plakacie tam właśnie. Zaraz wam pokażę. No ale jedliśmy tu wcześniej. Jedliśmy wcześniej wrapa z frytkami, z sałatką i ja miałem burgera, dwie kolki.
I kole. Beef burgera.
Ta beef burgera chyba najlepszy, jaki w Tajlandii jadłem ogólnie. Byłem zaskoczony. No i zapłaciliśmy 320 baht. Dla mnie to jest w tym miejscu tutaj, gdzie jesteśmy, na SUKHUMVIT, czyli w tym takim centrum śródmieściu Bangkoku, gdzie ceny to za żarcie są od 250 wzwyż za jedno danie, no to są zajebiste ceny, tym bardziej, że macie drinka wliczonego.
Dobra.
No jedzenie jest naprawdę bardzo dobre. Nawet sałatka to też mogę uznać, żeby chyba była jedna z lepszych takich sałatek, co?
No, ciężko taką sałatkę znaleźć tutaj.
Zajebista była sałatka. Ale zaraz dostaniemy, miejmy nadzieję. I wam nagramy, jak to wygląda. A spaghetti widzieliśmy wcześniej, taka tajka jadła przed nami, jak właśnie czekaliśmy na nasze dania, na obiad. To też wyglądało bardzo dobrze.
Jedyny problem, mała ilość stolików.
No jedyny problem właśnie to mała ilość stolików, bo jeden stolik jest wewnątrz, ale tam jest tak zwana paruwa, jak u pizzermana za piecem, bez klimatyzacji. A na zewnątrz jest tylko jeden stolik właśnie, na którym teraz siedzimy, przy ruchliwej ulicy właśnie przy tej SUKHUMVIT, w samym centrum, przy wieżowcach, no nie? Ale spoko się siedzi, klimat spoko, ceny spoko. I tutaj obok chcecie, możecie nawet barbera sobie, Men Haircut jest teraz promotion, only 300 baht, czyli na nasze 330 zł.
330.
Nie, 30 zł. Dobra cena, polecam. Chociaż nie byłem. Ale czekamy na jedzenie. I tak jak wam mówiłem, tak wygląda spaghetti. Zobaczcie, normalnie zajebiste spaghetti. A zobaczcie, jak wygląda Pauli sałatka. Normalnie zajebista sałatka.
Duża.
Takiej sałatki to powiem wam szczerze, tutaj w Tajlandii nie jedliśmy i podejrzewam, że takiego spaghetti to też w Tajlandii nie jedliśmy. Paula, ty jadłeś jedno spaghetti i co było?
No, było dziwne.
Tragedia, co?
Było o wiele więcej.
No. A tutaj wygląda zajebiście. Dobra, smacznego wszystkim życzę.
Ooh, enough with all the talking, I just told her say less and do more, do more, do more, do more. Ooh, I tell her do more, do more, do more, do more. Go ahead, set the mood right. Dirty like a food fight. You been working all day, loaded up on tonight. Do more, do more, do more, do more. Ooh, I tell her. And she gon' work that round. I'ma mess around and drown when she drop that down. No more phone be blowing up. I like not right now. Oh, I swear that she in next the way she work that mouth. Whoa, automatic cause she move. She be cousin static. I be straight up like an addict, might become an addict. Now I gotta have it. Had enough with all the moves, yeah, move here. Ooh, let me grab it now, I'm on one, yeah. Now I'm not done yet. Total way right here. I'll be back one sec. This is just time out. This is not no way. Go and grab that friend. And you know what's next. Stay. You been rocking with an all-star, baby. And I know you coming early like a five-star, baby. Packing out the city, this ain't no hostile, baby. And they know me in the city like a mobster. I tell her get low.